Dzień dobry, bardzo serdecznie. Oto kanał Mario i Ty, na nim będą różne serie. Najpierw będziemy nagrywać Fortnite'a. To będzie, spróbuję taki krótki odcinek, bo na kamerze mam mało gigabajtów. Nie wiem, prawie no wszystko pousuwałem. Ale no widzicie, no komórka ma opór, ma opór. Niestety ma opór, więc może w jednej rundzie spróbujemy zdobyć. No i nasz temat, właśnie mówię to, co będziemy zdobywać. No właśnie, będziemy zdobywać dwa pistolety Deadpoola. O, mam 2100 fałdolców. Wprowadziłem sobie kod na Xboxa, gram na Xboxa właśnie i od razu dostałem zbuntowanego pajączego rycerza. W sklepie kiedyś był pajączy rycerz. I zbuntowany pajączy rycerz jest z sezonu X. Nie wiem, co to za sezon. Czy sezon 10 po rzymsku, czy tak dalej. Ale chociaż to jest coś. Wiem, że to jest początkowy ekran. I na nim zbyt nic się nie dzieje. No coś tam się dzieje, no ale nie, to zbyt nic nie robi. Nic nam nie zalicza. Ale po prostu fajnie sobie się troszkę zemścić na ludziach, kiedy ma się początkowy ekran, a mi się właśnie zaraz kończy broń. I początkowy ekran już się zbyt nie liczy. Ale jak wezmę drugą broń, to znów się liczy. Ale muszę znaleźć do kogoś. A ja sobie zatańczę, oni będą sobie do mnie strzelać. Będę robił fajne uniki. A! Fajniejsze uniki się robi Kingsmanem. Mam bronię Oro. Ja sobie nie ustawiłem na zwykłe, żeby mi się lepiej zamieniało wszystko w złoto. A nie mam berła Oro właśnie. No szybciej, no co? Tak muszę długo czekać na ten bus bojowy. Ech, drzwi się otworzą za sekundę. No to wyskakuję. Ja już usuwam znacznik. Będę grał na solówkę tak trochę. No, wreszcie u jednego z Astromicjal widzę całą twarz. No właśnie, Astromicjal. Nie mogę wam pokazać Astromicjal niestety, bo no, bo dopiero zaczynamy z pierwszy odcinek, a Astromicjal się skończyło parę dni temu. Szacuneczek dla całej drużyny, tym bardziej dla tego, co ma Astromicjal. No ja mam większy od tamtego, co ma Astromicjal poziom. Ale on miał śniaka, ma mniejszy, jak widzicie. Nie widzicie, no tak. Ale ja widzę. Ja mogę tak ustawić kamerki. No może coś tam widzicie.
Ale troszeczkę z moją kamerą ja zbyt nie widzę. Bo moja kamerka jest troszkę mniejsza. Cały czas mówię, że to kamerka, ale tak naprawdę to komórka. No. Sami co mają setne levele, chcą być z Midasem, no tak, bo tamten nie jest miałśniakiem, ten astromicjalem. Zapomniałem jego imię, napiszcie mi w komentarzach. Ale napiszcie najpierw dużą literą imię, im, w skrócie. I napiszcie jego imię. Napiszcie w komentarzach, czy wam się spodobało i mogę robić uniki, subcio. Ten mi nie wygląda na bota, ale jednak to był bot. Ach, co za obciach. Ale no ja chciałem załadować broń, ale dobrze, zabiorę dane. Nalegał się, no. No to jak się nalegał? Apteczka się oczywiście przyda. Ech, bo zawsze mi się przydaje, jak widzicie. Mam nadzieję, że... Nie! Zabił Deadpoola! Czyli się to nie uda. No to tego, kto to zabił? A ten. No to nie pozdrawiam tego Freda. Bo ten Fred, to on mi zabił Deadpoola. Jest to odcinek też. Dobra, no to kiedy będzie kolejna rundka, to właśnie to zrobimy. Ale my tymi pistoletami zabijemy albo gracza, albo pomagiera. Zobaczymy. Jest sezon rozdział. A właśnie to. Widzimy się po krótkiej przerwie. Jest sezon rozdział drugi, sezon drugi. Właśnie to dziwnie ja to powiedziałem. O, wreszcie z tym żółtym. Spróbuję zdobyć te dwa pistolety Deadpoola i zabić pomagiera lub gracza. Ale właśnie to mam 2000. Mam 2176 metrów do jachtu, więc no to niestety. Niestety. To moją drużynę pozdrawiam. Nie mają setnego, co mnie to obchodzi. To wrócę po krótkiej przerwie, kiedy już uda mi się dolecieć na jacht. Jeszcze nie doleciałem, to trochę trwa, ale już jestem, jak widzicie, trochę blisko. Ale jak widzicie, już burza mnie Już burza mnie, no wiecie, no nie interesuje zbyt. Bo się uformowała, więc jestem zły na burzę, nie pozdrawiam burzy. A nawet burza nie istnieje, to jest tylko zaprogramowane. I właśnie, nie zabić pomagiera ani gracza, no bo to nie jest w tej grze zabijanie. Wiecie, przychodzi, kiedy się kogoś zabije, no to przychodzi jakieś urządzenie, no pomagiera albo Deadpoola, pomagiera, to się, jak się zabija, to nie przychodzi urządzenie, ale jest jedno ale. Przychodzi urządzenie po jakiegoś gracza. A jak właśnie wiecie, urządzenie jak przyjdzie, to cię zabiera w takich pikselach. A właśnie. Więc kiedy się gracza zabija, to to nie jest zabijanie, tylko pikselowanie, bo żeby go ochronić, to przychodzą takie urządzenia. Ale w oddziałach, czy parach, czy no w oddziałach albo i parach wypadają z tych urządzeń. Niestety, no nie niestety, ale wypadają z tych urządzeń takie, no wiecie, karty restartu. I widać, że tamte urządzenia to już są troszkę starsze, bo przez trochę serii unoszą się te oddziały i pary. Mam 2100 fałdolców. Tak, dobrze słyszycie, na pewno się nie dziwicie, więc po co ja o to pytam? Wiem, że tam jest skrzynka, może ją otworzę, może nie. Teraz drugiego tam przeszukam. Ten mi zabrał osłonę, no. Ale ham, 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 ham. Czasem Deadpool próbuje przybiec, żeby takiego pomagiera uleczyć. Ale właśnie gdzie ten pomagier? Kiedy ktoś ulecza pomagiera, to wtedy nie można temu pomagierowi zabrać danych, bo kiedy ktoś kogoś tego przeszukuje, to wtedy nie można mu... No. Upsi. Straciłam przebranie, ale tam jest akurat Deadpool. O, dziękuję ci, jakiś ty niemiły. Bo na pewno on mi to zabierze. Ten mój wydobytek z Deadpoola. Okej.
No tak, Deadpoola nie wydobywam, ale... Super! Dzień dobry, burza, nie uwielbiam cię, jesteś niedobra burza. Ach. Dostałem trochę PD za to, że otworzyłem drzwi, czy za co. Jak zobaczyliście lepiej niż ja, to piszcie w komentarzach. A, no i normalnie ja już jestem zliwindowany, czyli zabity. Bo Midas jest na górze. A burza już mnie goni. O, sam się zabił. Tak miło. No i zdobyłem dwa pistolety. Muszę jeszcze nimi kogoś zliwindować i będzie wszystko ok. I teraz niestety apteczka nas wzywa. Wzywa nas apteczka. Ja bym to zamienił w złoto, no ale jak ten chce prowadzić, no to... Okej, zamienię. Usłyszała, nie wiem jak. Dlaczego to mi się nie zamieniło w złoto? O, zamieniło. No kieruj. A ona chciała coś wypić. No to uciekamy! A no tak, tamta ona wzięła tą moją miksturę osłony. No jeszcze nie była moja, bo nie była podpisana, ale nie da się w Fortnite podpisywać rzeczy. Powolutku będziemy kończyć. Tylko musimy kogoś tutaj zabić. I wtedy będzie koniec filmiku. Ja tam to będę się śpieszył. Bo na pewno zaraz mi zabraknie pamięci w komórce. Więc ja tam po tamtego nie wracam, tamta sobie wróci helikopterem. Bo wyjdę od razu z rozgrywki, albo i nie, bo zdobyłem te pistolety. Na prawie każdej rozgrywce idę po takie pistoleciki dwa. No uleczają chociaż najważniejsze. A ja nie jestem przebrany, sobie to uświadomiłem. I chyba jeszcze nikogo tutaj nie było. Ale ja się pierwszy przebieram, bo jestem youtuberem. Wiem, że to początkowy jestem, ale... I właśnie, te dwa pistolety, ich się nie da zamienić w złoto. I to jest jakiś minusik właśnie. Powiem wam, minus. Widać, że jeszcze tutaj są pomagierzy. Czyli może uda nam się skończyć tą serię.
Oby tutaj była do niego amunicja? No właśnie, nie ma. No właśnie, kiedy ci się wyświetla otwórz, to nie trzeba być w przebraniu, żeby to otworzyć. No to jak widzicie, odcineczek się udał. No to do zobaczenia w kolejnym odcinku.